Super szampańskiej zabawy na Sylwestra życzy Beata Sadowska.
O dwudziestej drugiej trzydzieści.
Detektyw Jefferson, w czym mogę pomóc? Zadzwonię później.
Sumę musi zniknąć z muzeum. Jak ukraść milion dolarów? Jutro o czternastej. I Gentleman. Jutro o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć. Sekcja jutro o osiemnastej piętnaście. Dziś o piętnastej trzydzieści pięć pierwsza część filmu wojennego O jeden most za daleko. W pierwszy dzień świąt dzieci mają głos. Dziś o siedemnastej trzydzieści Sandra Walter zaprasza na mini playback show. Wzruszający musical o świętym Mikołaju. Razem z żoną i całą swoją świtą mieszka na biegunie północnym. Dokładny adres znają te dzieci, które nie wątpią w jego istnienie. Żona Mikołaja zawsze nudziła się w święta, ale tym razem będzie inaczej. Wyrusza trasą swojego męża. Żona świętego Mikołaja. Jutro o dziewiątej. I Królowa Saby. Jutro o dziesiątej trzydzieści.
War. It's fantastic.
Sylwester i Nowy Rok z T V N. Szczęśliwego Nowego Roku. Sylwester i Nowy Rok z T V N. W sylwestrowy wieczór zapraszamy na film z Rutgerem Hauerem. Uznany za zaginionego w Wietnamie powraca. Ślepa furia. Pierwszego stycznia western o przyjaciołach, wrogach i zemście. Marlon Brando w filmie Dwa oblicza zemsty. Kevin Costner jako prowincjonalny trener golfa. Czy piękna kobieta odmieni jego życie pełne upokorzeń? Tin Cup. Także pierwszego dnia roku wielkomiejskie zaułki, gdzie króluje zbrodnia. Glina z Nowego Jorku. W sobotę drugiego stycznia zwariowana grupa teatralna, zdrajcy i bohaterowie Mel Brooks i Anne Bancroft w komedii Być albo nie być. Klasyka filmu kryminalnego. W niedzielne popołudnie Marlena Dietrich w filmie Świadek oskarżenia. Julia. Film na podstawie autobiograficznej powieści Lillian Hellman. W roli głównej Jane Fonda. Szczęśliwego nowego roku.